Nasi kochani parafianie, Kościół niejednokrotnie stawał w trudnych chwilach przy swoich wiernych. Chrześcijaństwo to przesłanie dobrej nowiny. Dlatego w tym trudnym czasie, choć także i w naszym Kościele nie będzie mszy świętych ani nabożeństw, to mobilizacja do tego, byśmy tym bardziej w osobistej, indywidualnej modlitwie prosili Pana Boga przede wszystkim o łaskę zdrowia i dla chorych, i dla tych, którym ten wirus, ta sytuacja zagraża. Chciejmy wykazać się pełną nadzieją, nieść wiarę wszystkim, którzy tej wiary mają zbyt mało, a przede wszystkim miłość, bo kiedyś z tego będziemy rozliczani.
Kiedy przed rokiem wróciłem z Panamy, byłem bardzo zbudowany doświadczeniem bycia tam z tymi ludźmi. Między innymi utkwiło mi w pamięci to, że w każdym z tych domów, dosłownie w każdym, był mały ołtarzyk ze Słowem Bożym, krzyżem, figurą Matki Bożej. Myślę, że w tych dniach, kiedy nie możemy w pełni przeżywać Dnia Pańskiego, ale możemy gromadzić się w domach właśnie na modlitwie, warto do tych tradycji, które także w kulturze polskiej są, powrócić, by stworzyć miejsce, przestrzeń wspólnego spotkania, wspólnej modlitwy, spotkania z Bogiem, z drugim człowiekiem. Niech ta niedziela bez mszy świętej ponowi nas do tej tradycji, abyśmy w naszych domach stworzyli kościoły domowe. Zachęcamy Was także, aby skorzystać z tego, by się podzielić dobrem. Pewnie w Waszych mieszkaniach, w Waszych klatkach, w Waszych blokach jest wielu tych, którzy taki właśnie potrzebują pomocy, aby idąc na zakupy zapytać, czy czegoś nie potrzebujesz, może Ci kupię. Może ktoś do apteki potrzebuje podejść, żeby nie szedł sam, bo może już mu lata nie to nie pozwalają. Pomóżcie sobie nawzajem. Można pobrać w kancelarii parafialnej gotowe druki, aby właśnie tą pomocą z innymi się podzielić.
Drodzy bracia i siostry, Kościół od dawna też miał taką możliwość, aby w chwilach kryzysu również przez komunię duchową łączyć się z Chrystusem. Komunia duchowa to wewnętrzny akt woli, który polega na żarliwej miłości, na pragnieniu Jezusa Chrystusa, chleba żywego, eucharystycznego, który jest nam dany na życie wieczne. Ponieważ nie mamy w tych dniach możliwości przyjmowania Komunii Świętej pod postaciami chleba i wina, dlatego w sposób żarliwy zawsze starajmy się wzbudzić w sobie akt komunii duchowej. Najpierw żałując za nasze grzechy, słabości, zaniedbania, Wzbudźmy to pragnienie bycia zjednoczonymi z Chrystusem, tym ukrzyżowanym i tym zmartwychwstałym, ponieważ w Nim jest nasza nadzieja, w Nim jest nasze spełnienie wszystkich marzeń i tęsknot, w Nim jest nadzieja ocalenia i życia bez końca. On jest samym miłosierdziem, a więc miłością ocalającą i zbawczą. Dlatego zwłaszcza w tych momentach, kiedy przez internet, przez media będziemy uczestniczyć w Eucharystii, połączmy się duchowo z Nim, aby napełnić się Jego mocą, Jego Duchem Świętym i iść przez życie dobrze czyniąc.
No właśnie, siostry i bracia, nie zapominajmy tego, że być może nawet jak nie jesteśmy razem ze sobą fizycznie, to jesteśmy jedno w Chrystusie. Dlatego też w sposób szczególny zapraszamy Was do wspólnej modlitwy. Codziennie o godzinie dwudziestej trzydzieści włączcie naszą stronę parafialną albo nasz profil na Facebooku i módlcie się z nami razem modlitwą różańcową. Także jutro, w niedzielę, o godzinie jedenastej będzie transmitowana specjalna msza święta, w której będziemy intencje zanosić z całej tej niedzieli, którą normalnie byśmy odprawiali tutaj w kościele. Chciejmy razem, być może w ten trochę inny sposób, ale ciągle razem zanosić nasze prośby do Chrystusa Pana.
W tym trudnym czasie pamiętajmy, że jesteśmy rodziną, rodziną parafialną.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże.